Cut the mid-range, drop the bass.
Siemka wszystkim, którzy oglądają mnie, komentują i subskrybują. Dziś mój kanał osiągnął 8 widzów i prawie 1000 wyświetleń. Dzięki temu postanowiłem zrobić filmik z Minecrafta. Śnieg zasypał obie drogi. Czas się wykładać na podłogi. Oczywiście takie żarty. Dobrze. Postanowiłem zrobić właśnie Minecrafta z nudów. Tak, właśnie z nudów. Patrzcie na mojego fajnego skina. Tak, nie zrobiłem swojego własnego serwera Minecraft, gdyż to nieistotne w tym odcinku. Ten odcinek jest informacją dla tych, którzy nie oglądają. W jednym filmiku powiedziałem, że nie będę dawał filmów przez dłuższy czas. Niestety ten filmik miał zbyt dużo wad i nie zamierzałem go dodać. Więc to nie jest żadne zagrajmy w Minecraft, tylko po prostu typowe takie coś jak gramy w Minecraft. Tak teraz będą filmy dawane tylko z Minecrafta, oczywiście nie na takim burdlu, że tak powiem, tylko najlepszej jakości filmu i w ogóle. Nie wiem, jak wam to powiedzieć, bo w ogóle mnie nie komentujecie, nie subskrybujecie mnie. Wiem, że mam bardzo złe filmy, ale ja dopiero zaczynam w ogóle coś robić na YouTube, więc tak w sumie ma być. Ma tak być, że mam mało wyświetleń, ale potem jakoś się wybije, tak myślę. Pozdrawiam Grabie, pozdrawiam Mateusza. No pozdrawiam w ogóle kolegów, koleżanki. I coś tam się doda. Coś tam się, moi drodzy, doda. Oczywiście rzadko, ale Ale zawsze coś. Tak. Postarałem się bardzo. Ten śnieg sam wszystko tutaj zrobiłem. Teraz go niszczę. Sam tutaj w ogóle wszyściuteńko zrobiłem. Oczywiście przyznam się, że na... Tak, zrobiłem to wszystko na single player commands. Niestety już single player commands mi nie chodzi. Smutne. To może dlatego właśnie nie dawałem nic z Minecrafta, gdyż strasznie byście się nudzili. Wydawał jakieś coś z Minecrafta i tam nic bym nie robił. A to jest taka po prostu informacja, więc ona może być zła. Więc ten odcinek ma być zły. Widzicie, podręczna ziemia. Już mi się nie przyda. No. Tutaj jeszcze trochę trawy, ale nie zdążyłem tutaj już nic zrobić, wiecie, czas tu goni. Chciałabym podziękować za subskrypcję, za odwiedzanie mojego kanału dla kolegów. Nawet dla tych, którzy uważają mój kanał za do niczego. Polecam kanał kamilVLOGporadniki, polecam kanał DaloszXX. Oglądajcie ich. Bo ja jestem tylko YouTube'owcem, po prostu, do którego możecie zajrzeć. Nie zamierzam robić jakiejś tam wielkiej kariery na YouTube. Jestem YouTube'owcem, który, no, u którego warto, no, u którego coś jest zawsze, coś jest. Nie mówię, że warto to zobaczyć, bo nie wiem, jak niektórzy uważają, a jak niektórzy. Ja nie kieruję się tym, jak niektórzy uważają. Ja kieruję się tym, co ja uważam. Ten kanał praktycznie usunę, zrobię taki kanał jak 1000grzesio Minecraft lub Minecraft krok po kroku i takie coś jak 1000grzesio Vlog, bo już niedługo kamera, będą vlogi. Dobra. To chyba narka. Trzymajcie się. Nara. Zapraszam do subskrypcji. Nara.